Hej wam wszystkim, z tej strony Atin, witam was w kolejnym odcinku gry The Sims trzy. Jestem w sumie chory, ale leję na to, gdyż chcę po prostu nagrać teraz odcinek. Mam sporo wolnego czasu i myślę, że jednak to na jakości nie ucierpi. Mam trochę taki głos, wiecie, yy, dziwny, taki trochę z chrypką, ale ciut tam przeżyjemy jakoś. Jak widać, jest nasz sim, prawda? On, mu się pojawiło pragnienie, żeby sobie popływał w basenie, ale mu wyłączyłem, bo po co ma pływać? Zobaczymy, jakie ma potrzeby. O, trochę, troszeczkę jest brudny, to trzeba go umyć. A, no tak. Ja nie umeblowałem tego domu, niestety. Nie zdążyłem tego zrobić, bo jednak uznałem, że się lepiej stąd przeprowadzić będzie. Tylko że gdzie? Tego jeszcze dokładnie nie wiem. A zresztą zostajemy, tylko urządzę to jak najtaniej, tak żeby mieć później jeszcze kasę. Pamiętacie, to było ładnie wszystko urządzone, były ładnie wszystko pod kolor. Teraz tak nie będzie, teraz to ułożę gdzieś mu łóżko, niech będzie to różowe najtańsze. O. Komodyn mu na razie nie będę dawał. Jeszcze mu zrobię oczywiście kuchnię. Najtańszy blat. No. No. Kurde. To musi tu stać. A to... Dobra. Tu będzie to. A... Dobra, łazienka. Wisi mi to gdzie będzie. Niech będzie tutaj. A, bo to jest na skos zbudowane. Kurde. Tu będzie łazienka. Wiem, że to... To w ogóle nie wygląda. I... <clears throat> I to może być najgorsze mieszkanie, jakie widzieliście. Ale muszę tak zrobić, no bo... No bo chcę się przeprowadzić, a oszczędzam, prawda? A, to nie były najtańsze. Cofnij. Po prostu ta jestem... Mogę tak żyć. Tutaj też nie będę tego już zamalowywał. Niech zostanie tak, bo też nie chcę tracić pieniążków. Tutaj też niech tak zostanie na surowo. Po prostu szał oszczędzania, ale żeby nie było tak jak wcześniej, że nie możemy po prostu się nigdzie przeprowadzić. A ja jakoś mi się odwidziało tutaj mieszkać, bo budynek jest budowany tak pod skosem, ja tu nie mogę sobie nic postawić. Po prostu jest Nie fajnie. Niby o tym wiedziałem, ale myślałem, że jakoś to zagospodaruję fajnie i zagospodarowałem, ale jednak, no zobaczcie, nie miałem tutaj miejsca, ta szafka musiała wychodzić. Nie, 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 po prostu nie. Ale i tak myślę, że w domu już będziemy mało przebywać, tak więc... I w ogóle się stąd wyprowadzimy na pewno, to jest pewne. O, już wychodzi. Idź, idź, idź. W sumie zanim to obkrąży, to... No. Przebrał się, więc spoko. Jest. Dobrze, otwieram mapkę. I, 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 gdzie tu sobie pojedziemy? Ja bym tak sobie myślał, że może już dzisiaj pojedziemy sobie do Egiptu, bo w sumie to są przygody z The Sims trzy i te przygody trzeba jakoś zacząć, prawda? Nie bez powodu nazwa to przygody. Tak więc wy... telefon... Yy... O, podróżuj. Sorry.
<laughs> Gunzavib.
Dobrze. Egipt, Francja i Chiny. Co wybieramy? Ja jestem najbardziej tutaj skłonny, żebyśmy pojechali do Egiptu. Tak jak Polaczki.
Uh, Yebelnip. Jisme Pesabo.
Mogliście słyszeć małe szumy, ale korzystając z okazji, że on jedzie samochodem, to ja sobie wpuściłem krople. Cały czas wpuszczam krople, no. Ech. No teraz ładowanie bardzo długie. No bo podczas tego ładowania bym chciał właśnie opowiedzieć o tym, co z tym partnerstwem, że niby... No nie, że niby, ale mam to partnerstwo, prawda? I niektórzy po prostu twierdzą... Znaczy jeszcze nikt nie stwierdził, ale wiem, że znajdą się osoby, które stwierdzą, że ja się sprzedałem. Słuchajcie, ja się nie sprzedałem. Znaczy się w pewnym... Ja się, ja siebie nie sprzedałem, bo...
Nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale słuchajcie, ile z tego jest pieniędzy? No, mało. Przyznajcie, tak więc te pieniądze są wszystkie e, zbierane na to, na przykład na konkursy jakieś. Tak, tak, bo kiedyś, pamiętam, jak organizowałem konkurs, to sam musiałem zakupić nagrodę. Teraz tak po prostu też tak będzie, ale po prostu zakupię ją z pieniędzy, które dostanę z partnerstwa, tak więc wiecie, jak to jest. I ponadto po prostu, no, ja już i tak wcześniej miałem partnerstwo, więc wtedy nikt tak nie stwierdził, że się sprzedałem. To myślę, że dotyczy się to tylko takich większych nieco youtuberów, a mi nikt nie napisał. Tylko wcześniej nie miałem partnerstwa YouTube, tylko miałem od Agory yy, partnerstwo, a teraz mam... Yy, no mam od YouTube, takie od Google'a konkretnie jest sobie. Tak więc myślę, że wam to nie przeszkadza i yy, też to będą jakieś dla was plusy, gdyż Agora nie pozwalała mi publikować filmów o danej godzinie. Nie wiem czemu, ale tego akurat nie mogłem robić. Odłączyli mi tą opcję. Miałem ją kiedyś. Odłączyli mi ją w sumie całkiem niedawno, bo ja wcześniej z niej nie korzystałem, bo mówiłem, że po co mi to, ja publikuję wtedy, kiedy chcę. A teraz być może, ja teraz mam tą opcję i być może teraz będę wam publikował filmy. Po prostu, no, na daną chwilę, prawda? To zrobi się jakiś taki y, repertuar. No i będzie. No dobra. Jak widzicie, to jest nasza baza. Y, baza wypoczynkowa, czy jak to się nazywa, kurczę. Baza wypadowa. Haha. No właśnie. Jesteśmy w sobie w Egipcie. Wypadałoby przeszukać grobowce, ale to myślę, że nie dzisiaj, bo ja sobie spojrzę, ile ja już nagrywam. No i osiem minut. Ale słuchajcie, dzisiaj nie wyrobimy się z tymi grobowcami raczej, bo grobowce dosyć długo się eksploruje, dlatego ja pokażę wam po prostu tutaj okolice Egiptu i to będzie wszystko na dzisiaj. Tak więc tutaj są piramidy wiatru, tu wielka piramida i piramida płonących piasków. W tej piramidzie, albo w tej, bo już dawno w Egipcie nie byłem, częściej jeżdżę do Francji.
Tylko że we Francji nie robię zadań, nie wiem czemu, ale tam są jakieś dziwne. A tym razem je zrobimy. E, tak więc w tej albo w tej piramidzie, pamiętam, spotkałem mumię, która mnie dziabnęła, a ja, ja musiałem znaleźć lekarstwo. E, tym razem nie będę otwierał sarkofagu, bo ja wiem, ile ja się męczyłem, żeby znaleźć to lekarstwo. To było męczące naprawdę. E, no i prawie, że mój sim umarł. No, taki uchyłek od śmierci. Tu jest oczywiście Sfinks. Sfinks. <laughs> Sfinks. Dlaczego mówię Sfinks? To jest taka parodia. Jeżeli znacie tą parodię, to wiecie, o co chodzi. Tutaj jest... O, ładuje się. To jest po prostu czyjś dom. Nie, nie, to jest niczyj dom, ale można go kupić. To też jest niczyj dom i też można go sobie zakupić. Bardzo ładne domy są w Egipcie. Takie lepianki jakby, zaraz wam je pokażę w sumie. Zobaczcie sobie. Fajnie, fajne domki. Naprawdę chciałbym zamieszkać w Egipcie, tylko że jakbym kupił sobie na przykład ten dom, to to byłby mój dom ten, no. Ech, pamiętałem, pamiętałem i akurat teraz jak miałem to powiedzieć, to zapomniałem. Do, a, dom letniskowy, właśnie. Jakbyśmy po prostu sobie go kupili, to byśmy mogli tylko na, podczas wakacji na nim mieszkać, tak więc takie wiecie. To jest yy, Świątynia Królowej Hatshepsut. Chyba dobrze. Hatshepsut. Tutaj są, jak widać, jakieś przejścia. Nie wiem. Kolumny różne. Tutaj też jakieś wejście do... Oj, nie, jakaś dziura. O! Piramida, niebios. I woda. Tam są takie fajne w środku baseny i w ogóle ogień. Pamiętam to. To jest moja... To, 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 to jest moja ulubiona piramida. Ej, ach, no. Zwróćcie sobie uwagę tutaj na morze. Jest niebieskie, tak jak naprawdę w Egipcie taka woda jest. No nie? Taka jasno-niebieska. Tak więc fajnie to zrobione wszystko. O, tutaj też kolumny, ruiny Karnaku, w ogóle jeziora i tak dalej. Tak więc myślę, że to wszystko na dzisiaj już. A ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Nie zaczynamy dzisiaj przygody, dzisiaj jest taki wstęp do tej przygody. Ale w kolejnym odcinku będzie ta przygoda, tak więc zapraszam i cześć!